Ten szary i dość ponury budynek za moimi plecami to siedziba Narodowego Banku Polskiego. W ostatnich czasach wielu z nas zastanawia się, po co w ogóle jest nam N B P, po co jest prezes Glapiński, który urzęduje w Narodowym Banku Polskim. W końcu jednym z jego zadań, e, N B P i prezesa Glapińskiego jest walka z inflacją, która strasznie nas w ostatnich czasach ciśnie. Co N B P robi? Po co w ogóle nam ta instytucja? Witajcie, nazywam się Konrad Bagiński, jestem dziennikarzem inpoland kropka p l. Piszę o ekonomii, ale ekonomistą nie jestem. Próbuję jednak przybliżyć Wam dość skomplikowane zagadnienia gospodarcze i ekonomiczne. Dzisiaj porozmawiamy sobie o N B P i jego roli w gospodarce, w ekonomii i o tym, jak udaje się prezesowi Glapińskiemu, Narodowemu Bankowi Polskiemu, tę rolę wypełniać. Prezesem Narodowego Banku Polskiego jest Adam Glapiński. Trzeba uczciwie przyznać, że jego kadencja zbiegła się z wieloma bardzo negatywnymi, e, zjawiskami, e, które mają swoje odzwierciedlenie w gospodarce. Tak jak widać za moimi plecami, głównym problemem N B P jest inflacja. N B P wiesza właśnie na swojej siedzibie wielki baner, z którego wynika, że za inflację to N B P wcale nie odpowiada. Ach, niestety, ten baner z gruntu jest fałszywy, ponieważ faktycznie jednymi z głównych powodów inflacji, jednymi z głównych powodów inflacji, y, jest pandemia i wojna w Ukrainie i jej skutki, ale nie jedynymi i nie, nie najważniejszymi. Musimy pamiętać o tym, że inflacja zaczęła się w Polsce na długo, długo przed wojną w Ukrainie, czyli atakiem wojsk Putina na naszych, e, sąsiadów. Musimy też pamiętać o tym, że pandemia faktycznie wywarła olbrzymi negatywny wpływ na gospodarkę, jednak inflacja związana z pandemią jest skutkiem pompowania, e, pieniędzy w gospodarkę, w przedsiębiorstwa, w firmy, żeby te nie poupadały. Oczywiście można się spierać, czy ratowanie firm, e, było konieczne. Chyba tak, tak się przynajmniej wydaje. Problemem jest jednak sposób, w jaki to zrobiono. Tutaj jest ciągle jedno bardzo ważne pytanie. E, czy tych pieniędzy w gospodarkę nie wpompowano po prostu za dużo, ponieważ one ciągle krążą i one ciągle powodują wzrost inflacji. Kolejnym dość kontrowersyjnym hasłem, które pojawia się na, e, siedzibie N B P, jest to, że obciążanie N B P i rządu, e, za inflację, za wysoką inflację to narracja Kremla. Ojej, hasło to jest dość mocno naciągane. Dlaczego? Bo jak wspomnieliśmy, inflacja zaczęła się dużo, dużo wcześniej. Kreml na początku nie miał z nią absolutnie nic wspólnego. Zadaniem N B P zaś jest dbanie o to, by ta inflacja nie dusiła naszych portfeli i nie wpływała negatywnie na gospodarkę. Czy to się udało? Cóż, ocencie sami. Kolejny bardzo kontrowersyjny element, jaki zawisł na siedzibie N B P, to wysokość inflacji w różnych krajach. Dość powiedzieć, że Polska jest tu potraktowana bardzo wybiórczo i Obok nas są w zasadzie kraje, które mają bardzo podobną albo wyższą inflację. <laughs> Jest to, jest to kompletna nieprawda, ponieważ większość krajów w Unii Europejskiej ma inflację dużo, dużo niższą. Mniej więcej dwukrotnie niższą. Dość już filmowania, e, dość propagandowych banerów N B P. Wracamy do studia. Tutaj strasznie pada. Spróbuję jeszcze znaleźć, e, ten słynny sklep, w którym prezes Glapiński kupuje tanie pieczywo. Może kupię sobie jakąś drożdżówkę za złotówkę. Przesadnie taniego pieczywa w okolicach N B P niestety nie ma. Udało mi się znaleźć kanapkę w polskiej sieci sklepów z polskiej piekarni za mniej więcej dziesięć złotych. No cóż, taka średnia. Ale tanio to nie jest. Cóż, zjem i jedziemy do studia. Tam przynajmniej nie pada i będziemy mogli sobie spokojnie porozmawiać o roli i zadaniach N B P oraz jego prezesa. Deszcz zostawiliśmy już nad siedzibą Narodowego Banku Polskiego, a teraz skupimy się na zadaniach tej instytucji. Narodowy Bank Polski to jeden z banków centralnych. To jest bardzo specyficzna instytucja i piekielnie ważna dla stabilności całego państwa. Kiedyś finansami królów, różnych władców zajmowali się podskarbiowie, którzy na bieżąco zarządzali majątkami państw i władców, ale potem tę rolę przejęły banki centralne. N B P, jak każdy bank centralny, ma kilka zadań. Jednym z nich jest emisja pieniądza. Mówiliśmy o tym zresztą niedawno w podcaście Skąd się biorą pieniądze. A w skrócie, w pewnym uproszczeniu chodzi o to, że N B P w pewnym aspekcie swojej działalności a robi to, co normalny, prawie normalny bank. Otóż udziela kredytów bankom komercyjnym, na czym zresztą zarabia. Emituje też pieniądze, zleca ich druk i bicie. N B P ma w Polsce wyłączne prawo emisji banknotów i monet, tak zwanych znaków pieniężnych Rzeczpospolitej Polskiej. Ale bank centralny nie musi zarabiać. Może, ale nie musi. Nie taki jest cel jego działalności. N B P jest bankiem centralnym i mówi się, że jest to bank państwa, dlatego że w nim znajduje się cały budżet, którym zarządza Rada Ministrów, czyli rząd. Zwykły obywatel czy firma nie mogą sobie otworzyć konta w N B P. Konta w N B P mają rząd, ministerstwa, skarbówka a, i inne banki. Z tego ostatniego powodu mówi się, że N B P to jest bank banków, ale o tym opowiemy sobie za chwilę. Trzeba pamiętać o tym, że rząd i bank centralny mają często bardzo rozbieżne interesy. Weźmy choćby inflację, o której już mówiliśmy i dzisiaj, i w jednym z poprzednich odcinków Po ludzku ekonomii.
Inflacja jest dla rządu zjawiskiem w pewien sposób, w pewien specyficzny sposób pożądanym. Ona zwiększa ilość pieniędzy w obiegu, a jednocześnie zwiększa wpływy budżetowe. Czyli rząd ma więcej pieniędzy do dyspozycji, może się chwalić tym, że wypracował więcej pieniędzy, że ma nadwyżkę budżetową. Każdy punkt procentowy inflacji więcej oznacza kilka miliardów, kilka dodatkowych miliardów złotych w budżecie. Obecnie wydaje się, że każdy punkt procentowy podbija zyski budżetu o mniej więcej pięć miliardów złotych. Tymczasem zadaniem Narodowego Banku Polskiego jest trzymanie inflacji w ryzach, w ramach tak zwanego celu inflacyjnego. Co to oznacza w praktyce? W praktyce oznacza to, że inflacja powinna wynosić dwa i pół procent z możliwym odchyleniem jednego punktu procentowego, co w praktyce oznacza, że powinna mieścić się w widełkach od półtora do trzy i pół procent, ale najbardziej pożądane jest te dwa i pół procent. Teraz jesteśmy lata świetlne od tego celu, więc N B P powinien dążyć do jak najszybszego, najbardziej skutecznego zmniejszania inflacji. Jak Narodowy Bank Polski może to robić? To jest jedno z jego podstawowych zadań. Jednym z ciał N B P jest Rada Polityki Pieniężnej. A jej szefem, ale z głosem ważącym dokładnie tyle samo, co głosy innych członków, jest prezes N B P. Rada podejmuje decyzje o stopach procentowych. To nic innego jak koszty kredytów. Tutaj mały wtręt czy wyjaśnienie. Tak jak mówiłem na samym początku, obecna inflacja zaczęła w Polsce rosnąć na długo przed inwazją soldatów Putina na Ukrainę. Ale wtedy prezes Glapiński twierdził, że nic się nie dzieje, że to chwilowe, można się rozejść, nie ma nic do oglądania. Potem inflacja niczym dziki rumak kompletnie zerwała się z uwięzi, a z początkiem wojny popędziła w step. Dopiero od tej pory możemy mówić o wpływie Putina na polską inflację. Wróćmy jednak do tych kosztów kredytów. Może nam się wydawać, że to banki komercyjne ustalają koszt kredytu. Tak, ale tylko częściowo. Marża banku komercyjnego jest jednym z elementów, e, kosztów kredytu, kosztu pożyczania pieniędzy. Stopy procentowe to one odpowiadają za wysokość rat. Kiedy stopy są niskie, kredyty są tanie. Wysokie stopy to drogie kredyty, a co za tym idzie, mniej pieniędzy na rynku i niższa tak zwana kreacja pieniądza. W ten właśnie sposób N B P i R P P mogą walczyć z inflacją. Formalnie nazywa się to prowadzeniem polityki pieniężnej. Polityka pieniężna to te działania banku centralnego, które wpływają na ilość pieniądza oraz wysokość stóp procentowych w gospodarce. Poprzez te właśnie działania N B P wpływa na wydatki gospodarstw domowych oraz przedsiębiorstw, a w efekcie na inflację. N B P pisze na swojej stronie internetowej, że analizuje i ocenia zagrożenia dla stabilności systemu finansowego, monitoruje rozwój tego systemu oraz współpracuje z innymi instytucjami państwowymi, które tworzą wspólnie tak zwaną sieć bezpieczeństwa finansowego.
Może nam się to wydawać zadaniem karkołomnym, ale pamiętajmy, że w N B P pracują setki ekonomistów, analityków i urzędników i jakoś to wszystko ogarniają. Mówiliśmy o tym, że N B P to bank banków. Pilnuje ich, może im pożyczać pieniądze, a może je też ratować, jeżeli upadek któregoś banku byłby bardzo bolesny i kosztowny dla gospodarki albo klientów tego banku. Ale N B P ma jeszcze jedno niezwykle ważne zadanie. To jest organizacja całego systemu płatniczego w Polsce, wszystkich rozliczeń pieniężnych. Co to oznacza w praktyce? Jeżeli chcemy uregulować płatność, zrobić komuś przelew, zapłacić za prąd, kablówkę, gaz, cokolwiek. Możemy zlecić przelew z własnego konta na rachunek odbiorcy w innym banku komercyjnym. Sprawne działanie systemu płatniczego jest możliwe właśnie dzięki temu, że N B P prowadzi system rozliczeń pomiędzy tymi bankami i umożliwia całkiem szybki i bezpieczny rozrachunek tych wszystkich transakcji. Wiemy o tym, że N B P może, ale nie musi zarabiać pieniądze. Na przykład kredytując inne banki, ale zarabia też na rezerwach. N B P, bank centralny, to jest jeden wielki skarbiec. Ma tony złota, miliony ulokowane w różnych, e, innych walutach. Może je kupować, sprzedawać. Działa w tym sensie troszeczkę jak kantor, czyli zarabia na różnicach kursowych. Większość zysku N B P trafia do budżetu państwa. N B P dysponuje rezerwami innych walut i w ten sposób może stabilizować kurs złotego. Możemy sobie, sobie wyobrazić taką sytuację, że któryś bank komercyjny albo jakaś instytucja przeprowadzi atak na naszą walutę, czyli postanowi ją osłabić, a jednocześnie na tym zarobić. N B P może takiemu atakowi przeciwdziałać, może skupić polskie złote i inne waluty i w ten sposób wyrównać te wszystkie rynkowe wahania. Czyli kurs złotego szybko spadnie, ale potem N B P może go wyrównać. Ma po prostu potęgę, ma do tego siłę, potencjał. Z tym wiąże się zresztą dość dziwna historia, bo za prezesury Adama Glapińskiego N B P przeprowadził akcję osłabienia złotego. Nie przysłyszeliście się, osłabienia. Pod koniec roku bodajże dwa tysiące dwudziestego pierwszego kurs złotego w relacji do euro po prostu runął, co mocno podbiło zysk N B P, który trafił do budżetu. Pamiętajmy, że była to końcówka roku, N B P osłabił złotego i na koniec roku w ostatecznym rozrachunku zarobił na tym mnóstwo pieniędzy. I w ten sposób kilka miliardów wpłynęło do budżetu. W ten sposób N B P pod wodzą Adama Glapińskiego pomógł rządowi, chociaż teoretycznie nie powinien był tego robić.
Funkcja prezesa N B P w normalnych warunkach to robota dość stabilna. Wiele osób śmieje się, że podstawowym zadaniem prezesa Narodowego Banku Polskiego jest podpisywanie się na banknotach. Faktycznie znajduje się na nich podpis aktualnego prezesa a, i zapis, że bilety Narodowego Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Te banknoty nazywają się bilety. Obecnie prezesem Narodowego Banku Polskiego, który składa podpisy na e, banknotach, jest Adam Glapiński. Wcześniej prezesem był Marek Belka, który zastąpił Sławomira Skrzypka. Ten niestety zginął w katastrofie smoleńskiej. Przed nim zaś prezesami N B P byli Leszek Balcerowicz i Hanna Gronkiewicz-Waltz. Z definicji prezes N B P to bardzo niezależne stanowisko. Taka osoba musi mieć olbrzymią wiedzę ekonomiczną. Prezes Banku Centralnego musi mieć też stalowe cojones, musi być twardy i bezkompromisowy jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Słowa prezesa Banku Centralnego mają olbrzymią moc, a w silnych gospodarkach prezes Banku Centralnego często nie musi podejmować żadnych decyzji administracyjnych, podpisywać dokumentów, a wystarczy, że coś powie, a rynek się uspokaja. Ale musi być człowiekiem bardzo poważnym, silnym, niezależnym i niezwiązanym z polityką. To na dziś wszystko o Narodowym Banku Centralnym i roli banków centralnych w gospodarce. Dość skrótowo, ale mam nadzieję, że macie jakieś dodatkowe pytania. Jeżeli tak, to zadajcie mi je pod adresem konrad kropka bagiński kropka inpoland kropka p l. Czekam, postaramy się na nie wszystkie odpowiedzieć.